Nie było możliwości stanąć na żadnej innej stacji. Była natomiast stacja, którą jak mijałem jadąc na awarię, stwierdziłem, że nigdy w życiu bym na tej stacji nie zatankował żadnego paliwa. No ale wracając, akurat nie byłem znowu na wysokości tej stacji i byłem zmuszony.
I byłeś zmuszony.
Za jakieś, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści kilometrów od stacji postanowiłem stanąć, przespać się i nie mogłem go odpalić. Uważajcie, gdzie tankujecie, bo można nieraz się nadziać. Możecie sobie zatankować coś takiego i później mieć na dnie zbiornika paliwa taki osad.
Czy nam rozpuści w ogóle ten osad, czyste paliwo? Czyli świeże paliwo, nawet jak zatankujemy, tak nie wyczyści nam tego osadu. Ale teraz jak postoi auto z kolei znowuż dobę, to ten osad siądzie i będzie z powrotem dalej w tym zbiorniku.
Żeby usunąć te zanieczyszczenia z tego zbiornika paliwa przede wszystkim, otwieramy tak.
Możemy zademonstrować, co robi ten preparat. Widać, że to zaczyna po tych ściankach spływać, także
Zaczyna spływać z tego dna słoika. Paliwo podczas jazdy w ciężarówce, ono też się non-stop buja. Rozchodzi się to wszystko.
no, efekt jest. Czyste paliwo tego nie rozpuściło.
Jeszcze tylko trochę zostało. Patrzcie teraz na denko słoika. Jest różnica? Jest różnica, nie ma co. Jak dolejemy ten środek do zbiornika, on nam zrobi dokładnie z tym brudem to samo. Tyle tylko, że to nigdzie nie osiądzie. To po prostu trafi do komory spalania poprzez wtryskiwacz, zostanie spalone i ten brud zostanie usunięty.
Zostanie spalone.
Zostanie po prostu usunięty razem z paliwem. Patrzcie, czysty słoik. To wszystko, co po drodze zawiera ten osad, poleci, wypali się i będzie po problemie.